Czy... Raz? U mnie.
<laughs> Wygraliśmy, dobra. On, wygraliśmy?
Nie, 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 nie!
Wygra... <laughs> Co?
I tak, jeden jest blisko nas.
Rzućcie najdy i ziomek tam nie skakujesz. Dobra, minuta czterdzieści sześć.
Rampa, rampa idą.
Rzucamy, tak, tak.
Au!
Blisko.
Patrz Glasa, patrz na to.
Wydaje się,
Jeden ma minus siedemdziesiąt dziewięć.
wydaje się, że wszyscy byli na samym sajcie za tymi silosami.
<laughs>
<laughs> Dobra.
Ksawery Golasie!
Okej.
Biegnij na Golasa po prostu, daj.
Dobra, okej, dobra.
O, co? Co?
Nice.
Nice. Spójrz na Karola.
A jeden heaven. Tak, bardziej od lewej jak coś.
Schowaj się lepiej. O Jezus.
What?
Ja nie mogę.
Nie!
Close.
Ej, zrobiłem ananasika!
Chodź. Chodź. Ty nie... Wow, to nie był flash, Karol, to całkiem śmieszne zrobiłeś.
A co? A, fake info. Na Raftersach A był.
Polałem się. Short albo kałacha ma, short albo long.
Nie, nie widziałem.
To dobrze.
Patrzę na smokę.
E, long ci może wchodzić, ja nic nie patrzę. Easy. Jak to mówią małpy.
Cytat. Małpa.
Po prostu takie... Chciałem kiedyś poznać małpę w życiu. Taką, w sensie takiego goryla i po prostu tak, nie wiem, pogadać z nim.
<laughs> Co ten goryl myśli o świecie?
Nie, no bo masz te małpy, co nie uczą ich e, tego, tego gadania.
Ale... Ale one tak potrafią mówić, żeby zjeść chrupka zamiast rozmawiać o głębokości życia.
No tak.
Nie, nie, nie potrafię zadawać pytań.
Ale, ale one mają... Ale one mają tysiąc ten, tysiąc znaków. Na przykład zapytasz się, co ty lubisz i ci ta małpa powie, że nie wiem, lubi na przykład arbuza i ty takie, wow, ta małpa lubi arbuza, to jest ciekawe.
Świetnie.
<laughs>
W sumie, w sumie to może, to może jest jakiś y, komentarz na temat tego, jak, jak w jakim stanie chciałbyś być, jeżeli nie potrafisz zadawać pytań, po prostu.
No ale to jest...
Arbuz.
To jest, to jest jakby stopień cywilizacyjny, w sensie rozwoju, wyżej niż na przykład pies albo małe dziecko. Ps, swojego psa albo zwierzaka.
No właśnie nie, małe dziecko też potrafi pokazać, że coś lubi, tylko po prostu nie słowami, tylko w inny sposób to komunikuje.
No właśnie, jest głupia, taka małpa się nauczy po prostu znaków na arbuza.
Co? To jest dosłownie to samo, to, ten sam zbiór umiejętności, po prostu wykonany w inny sposób.
Dobra, ale dziecko jak kopniesz, to umiera, a taki goryl to mógłby cię po prostu złamać na pół, a wybiera tego nie robić.
O czym on mówi?
O małpach.
Monkey.
Po prostu, no. Chciałbym poznać taką małpę i z nią porozmawiać, to jest ciekawe by było.
Tak. Ale to tak, to by było ciekawe, gdyby można było rozmawiać z zwierzętami, byśmy pewnie wiedzieli, że nie są takie inteligentne.
Moim zdaniem ciekawsze byłoby porozmawiać z ośmiornicą, ośmiornicą over małpy.
No, ale, ale ośmiornice mają inną inteligencję niż małpy.
O. Taką faktyczną?
Ale to są, są, są dosłownie jedynym zwierzęciem, które ma szansę jakby osiągnąć jakieś po prostu świadomość. Ale to w sumie teraz niekoniecznie, muszą najpierw zacząć pracę te...
Karol, akceptuj!
A, znaczy tak, ale to jest, ale to jest z innej strony tego, inteligencja.
się grupować.
Na przykład jak dasz tego, ośmiornicy pędzel, to ona go zje, a taka małpa ci obraz namaluje jakiś ładny.
No, <laughs> niekoniecznie.
Karol, że
A, ale potem będziesz miał artystę, który maluje, bo kocha malować, a nie dlatego, że dostaje banana pod koniec.
Dobrze, ale, ale są, są i tacy, są i ludzie tacy i tacy, więc małpy tacy, takie i takie też pewnie są. Może jakaś małpa po prostu, może małpa nie dostanie banana, a dostanie pędzel i namaluje dla siebie obraz, bo po prostu lubi malować.
To nie jestem tego pewien.
A? Nie, no trzeba się małpy zapytać, no racja.
<laughs> No małpa ci nie odpowie, bo ona ci powie, że banan. Tak więc zinterpretuj to.
No to zapytasz się innej małpy.
No ale on... Dajesz dużo inteligencji małpie.
No bo małpy są inteligentne.
No nie wiem, stary.
A że nie mogę pojechać swoim samochodem, bo mam opony letnie.
Jo!
Od mida mogą nam przyjść.
Nie, nie, nie. Jest blisko smoku.
Dostał.
Pali się, pali się!
Combo.
Ej, przerwę, bo muszę gdzieś wyjść.
To, ej!
Karol, gdzie jesteś?
Bot Xaver T.
Oje.
Okej, guess przegraliśmy.
Ja się obróć się, no.
No scope.
Ciekawe, co jest szybsze. O! <laughs> Frajer. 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 Ty wyglądasz jak dobry Janek.
Dobra, idę się wyszczać.